Witam. Tytuł tego filmu: Czy tak naprawdę potrzebujesz wiele do szczęścia? Ostatnio nagrywałem film o 7 kłamstwach na temat życia, zdrowia. No i tam mówiłem również nie tylko o zdrowiu, ale właśnie o tym, co nam mówiono i w co niestety bardzo duża ilość ludzi wierzy. I teraz, czy tak naprawdę wiele potrzebujemy do szczęścia, aby być po prostu ludźmi szczęśliwymi? Mamy coś takiego jak zasoby wewnętrzne i mamy zasoby zewnętrzne. Co to są zasoby zewnętrzne? Zasoby zewnętrzne to są wszystkiego rodzaju dobra, czyli dom, mieszkanie, samochód, pieniądze, ludzie, druga osoba, partner, partnerka. Mamy również używki tego rodzaju jak papierosy, alkohol, to wszystko, co niby ma nam podbić lepszy stan, żebyśmy się lepiej czuli. Jedzenie oczywiście. A więc to wszystko są zasoby zewnętrzne. Teraz mamy coś takiego jak zasoby wewnętrzne. Zasoby wewnętrzne to jest poczucie własnej wartości, pewność siebie, miłość do siebie, połączenie z Bogiem, obojętnie jak zwał, tak zwał, czy połączenie z duszą, czy połączenie z wyższym ja, ale również coś takiego jak właśnie nasze wartości. To są wszystko nasze zasoby wewnętrzne, które każdy z nas posiada. Problem polega na tym, że wielu ludzi ma te zasoby nieuświadomione albo nie dostali tych zasobów, bo część tych zasobów, jak na przykład pewność siebie, miłość do siebie, dostajemy. I teraz przez różne uwarunkowania, czy to były sytuacje w dzieciństwie, po prostu osoby czy ludzie, pewna grupa osób nie dostała tego. I teraz im większa jest jakby nierównowaga między tymi zasobami wewnętrznymi a zewnętrznymi, tym bardziej pragniemy. Jeżeli mamy te zasoby wewnętrzne zbudowane w sobie, czyli poczucie własnej wartości, miłość do siebie, pewność siebie, samoocenę, te nasze wartości, to automatycznie będziemy mniej chcieli tego z zewnątrz. Oczywiście tu nie o to chodzi, żeby nie mieć na przykład domu, samochodu, czy partnera, czy partnerki, czy dzieci. To nie o to chodzi. Chodzi o to, że właśnie im bardziej jesteśmy na tak zwanym emocjonalnym głodzie, I mniej mamy tych zasobów w swoich jakby wyrobionych lub nieuświadomionych, bo często, kiedy właśnie przechodzimy przez trudne dzieciństwa czy trudne sytuacje, to my to w sobie mamy, bo mamy pewność siebie. No masz pewność, że zawiążesz buty, ale w innych sytuacjach możesz tej pewności nie mieć. A więc mamy tą pewność siebie, ale ona często jest niewypracowana lub jest schowana. I teraz jeżeli zaczynasz się rozwijać, czyli tutaj wchodzi rozwój osobisty oraz duchowy. Wchodzisz na rozwój osobisty, duchowy, zaczynasz to wszystko pracować nad tym, zaczynasz być świadomym człowiekiem, zaczynasz dostrzegać, że masz coś takiego jak pewność siebie, czujesz tą wartość, że jesteś wartościowym człowiekiem, czujesz to, że możesz, że ty to masz wpływ na swoje życie, a nie media, prezydent, nie wiadomo kto. I w tym momencie, co się dzieje? Wtedy masz te zasoby wewnętrzne wzmocnione i automatycznie zaczynasz mniej pragnąć z zewnątrz. A co próbuje nam wmówić system? Właśnie, system nam próbuje wmówić coś odwrotnego. Że do niczego się nie nadajesz, że potrzebujesz samochodu pięknego, potrzebujesz domu, potrzebujesz nie wiadomo czego, żeby być człowiekiem spełnionym. Tak naprawdę jest to bajka. Ale tak jak powiedziałem, nie o to chodzi, że mamy tego nie mieć. Warto jest pracować nad tym, abyśmy mieli dobre też życie, żebyśmy mieli rzeczy. Bo jeżeli pracujesz, ciężko pracujesz lub mądrze pracujesz, to chciałbyś jeździć dobrym samochodem, jeździć na wycieczki, nie ma w tym nic złego. Ale kiedy my uzależniamy swoje szczęście czy poczucie bycia na tym świecie właśnie od rzeczy, bo my nie mamy tych zasobów wewnętrznych zbudowanych, to właśnie na tym żeruje właśnie system. System chce ci wmówić, że nie jesteś wartościowy bez tego. Nie jesteś wartościowy bez tej rzeczy. Czy nie jesteś wartościowa bez męża? Czy nie jesteś wartościowa bez chłopaka? Tak właśnie wszystko jest zbudowane. Dlatego chodzi o to, żeby pracować nad tymi zasobami wewnętrznymi, swoimi, które, jak zaznaczam, każdy z nas ma. Są to cechy charakteru również, ale my mamy często to schowane, bo jeżeli ty byłeś wychowywany w trudnym domu i masz na przykład syndrom mojego faceta, to jest taki przykład, i uważasz, że musisz zasłużyć na miłość. I co się będzie działo? Kiedy spotkasz kobietę, to będziesz próbował właśnie podarunkami, pieniędzmi, Pokazać jej, kim ty nie jesteś, żeby ona cię wybrała. Dlaczego? Dlatego, że nie masz uświadomione w sobie tej miłości. Nie masz uświadomionej tej pewności siebie, nie masz tych zasobów. Znaczy masz, tylko że nie jest to dla ciebie widoczne. Jest to schowane poprzez traumy, trudne sytuacje w życiu. Kiedy pracujesz właśnie, rozwijasz się jako jednostka, rozwijasz się jako mężczyzna. Nie tylko wychodzisz z tego syndromu miłego faceta, ale zaczynasz uświadamiać sobie, że jesteś wartościowym człowiekiem, że masz pewność siebie, że wiele możesz zrobić, bo już wiele zrobiłeś. Jesteś na tym świecie. Może byłeś kiedyś chory, przeszedłeś chorobę. Może miałeś wypadek, przeżyłeś ten wypadek, jesteś na tym świecie. A więc masz zasoby, masz inteligencję. Jesteś osobą, która może na przykład prowadzi firmę. Bo często wielu miłych facetów to są zaradni mężczyźni. Oni mają firmę, oni dobrze prosperują, tylko na przykład nie dostali takiego zasobu jak miłość do siebie względem właśnie kobiet lub ogólnie życia. I to tak właśnie jest. A więc im więcej my zbudujemy tych zasobów wewnętrznych, uświadomimy sobie, tym nasze życie będzie łatwiejsze. I tak to wygląda. Tylko niestety na naszej drodze staną ludzie, którzy będą nam próbowali wmówić, że my nie mamy tego, że będziesz musiał wziąć narkotyk, albo będziesz musiał kupić alkohol, albo będziesz musiał wziąć tabletkę, żeby się lepiej poczuć. Tak to wszystko działa. A więc pracujmy nad wartościami, naszymi zasobami wewnętrznymi, to co mamy. Bo kiedy zacznie to wychodzić z siebie, będziesz się czuł dobrze bez niczego. Zaczniesz przede wszystkim cieszyć się z najmniejszych rzeczy. Zasoby wewnętrzne to również wdzięczność, bo często nasze ego chce coraz więcej. My chcemy więcej i więcej i więcej. Ale kiedy zaczniesz pracować właśnie nad tym i miłość do siebie to jest jedno, ale właśnie ta wdzięczność, to nie będziesz dużo potrzebował w swoim życiu. Więc tak to mniej więcej wygląda. Oczywiście ten film powędruje na kanał Niemiły Facet. A jeżeli oglądacie ten film właśnie z tego kanału, to pod spodem będzie link do produktu, do książki Jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie. Już niedługo lato, no i będziemy dbali, będziemy chcieli dobrze wyglądać na plaży, a więc pod spodem będzie link właśnie do tego produktu w trzech różnych formatach: audiobook, e-book oraz wersja książkowa. Zapoznaj się z tymi informacjami, jeżeli chcesz zadbać o sylwetkę i zdążyć przed latem. I oczywiście skomentuj ten film, subskrybuj kanał, prześlij go dalej. Pozdrawiam.